Dla firmy, która wygrała, ale również tej wyróżnionej. Skoro to już trwa dziewiętnaście lat, to znaczy, że jest potrzebne i środowisku biznesowemu, ale również myślę, że samorządowi, bo jeden z takich ważnych elementów pracy samorządu jest stwarzanie warunków do tego, żeby te firmy rozwijały się, bo to jest również związane z tym, że Państwo płacicie podatki, dzięki którym możemy realizować jako samorządy wiele, wiele zadań. Gratuluję organizatorom, a jednocześnie korzystając z okazji chciałbym Państwa zaprosić do tego, żeby w tym nowym okresie programowania, i jesteśmy jednym z siedmiu pierwszych województw, które podpisało w grudniu regionalny program operacyjny, a myślę, że konkursy ogłosimy i nabory rozpoczną się na przełomie czerwca i lipca, żeby po tą ogromną ostatnią kasę, jaka jest kasa europejska, w tym dla przedsiębiorstw i innowacji, największe, największe kwoty w tej osi są, żebyście pań, Państwo korzystali, bo naprawdę to, co jest na ilość firm i, i biznesu, który jest na ziemi bolesławieckiej, jest ogromny. Myślę, że jest odpowiednie miejsce również na mapie województwa, żeby Państwa pokazać, Państwa chwalić, bo przecież po to te konkursy są organizowane, żeby te perełki wśród tych wielu pokazać. Życzę Państwu przyjemnej zabawy, wszystkiego dobrego.